Nawet jeśli nie korzystamy, to jednak zdecydowana większość Polaków, i to w każdym wieku, wie, czym jest strona internetowa Nasza Klasa. Portal ten skupia głównie polskich użytkowników, ale to Facebook podbija niemalże wszystkie kontynenty. Daje on wiele możliwości, a nawet w dobie intensywnej emigracji Polaków pozwala na tanie utrzymanie kontaktu z bliskimi. Ta ogromna baza zdjęć i informacji niestety niesie ze sobą także wiele zagrożeń. Przeciętny użytkownik Facebooka spędza na jego przeglądaniu około 55 minut dziennie. Najwięcej, to jest 33% użytkowników Facebooka na całym świecie, stanowią osoby pomiędzy 23 a 35 rokiem życia. 25% to osoby od 36 do 49 roku życia. Coraz więcej przybywa na Facebooku osób starszych. Facebook to nie tylko tani kontakt z rodziną i przyjaciółmi. Daje on możliwość nawiązywania nowych znajomości, możliwość podjęcia dyskusji i wymiany poglądów na wiele tematów. To także tani sposób, aby śledzić znane osoby poprzez ich oficjalne profile. Takie portale to doskonały sposób na reklamę i promocję. Wiele osób korzysta z nich także po prostu dla upiększenia swojego wizerunku. Choć takie portale to szeroka gama możliwości i zalet, to jednak należy zdawać sobie sprawę także ze sporej ilości wad, o czym wielu użytkowników miało okazję się przekonać. Także w Nysie nyscy funkcjonariusze prowadzą postępowanie w sprawie włamania na konto internetowe i konto na portalu społecznościowym.
W październiku ubiegłego roku młoda mieszkanka Nysy zgłosiła policjantom fakt włamania na jej konto mailowe. Podejrzewała również, że ktoś zmienił hasła na jej portalu społecznościowym. 23 stycznia policjanci kryminalni z Nysy ustalili dwóch młodych mężczyzn podejrzewanych o to przestępstwo. To 17 i 18-latkowie, którzy przyznali się do popełnionego czynu, faktycznie włamując się na to konto i tym samym ograniczając pokrzywdzonej dostęp do jej prywatnej informacji.
W zależności od kwalifikacji danego czynu różne jest oczywiście zagrożenie ustawowe. W przypadku przestępstw, które popełnił haker, granica odpowiedzialności karnej wynosi od 2 do 5 lat pozbawienia wolności. Mężczyźni usłyszeli już zarzuty. Jeden z nich w trakcie popełnianego czynu był nieletni, w związku z czym odpowie przed sądem rodzinnym.
Za takie przestępstwo grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. No i policjanci oczywiście apelują, że korespondencja elektroniczna, tutaj strony internetowe, zmienienie hasła jest przestępstwem, to tak jak w przypadku tradycyjnej poczty.
Już samo włamanie oraz bezprawna inwigilacja konta użytkownika danych portali może zostać potraktowana jako naruszenie dobra osobistego, jakim jest życie prywatne pokrzywdzonego. Policja apeluje zatem do użytkowników, aby podczas korzystania z portalu także zachować Ostrożność i rozsądek. Chociaż internetowi, a w tym portalom społecznościowym, zarzuca się przede wszystkim uzależnienie, to jednak należy uświadomić sobie, że jest to także źródło cyberprzemocy, śledzenia, kradzieży, także użytkownicy stają się ofiarami mobbingu. Chociaż jako tak zwanego usera chroni nas prawo karne i cywilne, to korzystajmy ze swoich kont mądrze, a w razie potrzeby śmiało zwróćmy się o pomoc do policji.